Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych niebezpiecznych marzeń razem z Alicją. Zaczynamy nową erę, ponieważ Alicja i Leonardo przeprowadzili się na Sulani, także ja już chyba kliknę po prostu play, bo chciałam Wam po prostu pokazać jej nowe, lekko odświeżone wcielenie, ale kliknę już play, może zamknę, znaczy otworzę te ściany właściwie i już Wam zaraz wszystko pokażę. No i może jeszcze kilka słów o Alicji, tak jak widzicie, jakieś takie kuse ubranko musiało być, ale Alicja przedłużyła ponownie włosy. Co idziesz robić? Oczywiście drinka. Aha, idziesz popatrzeć, ale możesz sobie zrobić drinka, uzupełnijmy tacę. Bo jak wiecie, ona jest uzależniona od drinków. Wypij sobie też drineczka. No i przedłużyła, tak jak widzicie, troszeczkę włosy. Rozjaśniła je chyba bardziej niż miała ostatnio. E, o, patrzcie, cieszą się nawzajem ze swoim mężem z siebie. E, Boże. Tak, może jakiegoś buziaczka z... O, wow, Alicja, tego się po tobie nie spodziewałam. Słuchajcie, oczywiście w ich domu same złote rybki egzotyczne muszą być. <laughs> Na bogato. E, no i postanowiła troszeczkę zmienić styl swojego makijażu. Co się będzie działo? Siadasz, tak? Okej. Okay. Coś tam sobie gadacie, ja nie słyszę, bo mam wyciszone. Ale może byście, nie wiem, coś romantycznego porobili razem, romantyczne.
From
E, pocałuj.
Fazu Pliba
Co? Że ci kupił ten wspaniały nowy dom. No ale co do Alicji, to chciałam właśnie powiedzieć, że zmieniła styl makijażu, ponieważ jak wiecie, latka lecą. Alicja już nie jest taka młodziutka jak była. No i postanowiła malować się tak bardziej świeżo i promiennie. Mamy już piątą nad ranem, żeby wyglądać po prostu młodziej. Myślę, że to się udało w miarę. A teraz może Wam pokażę. Tylko jeszcze jedna sprawa, że Leonardo, na chwilę zatrzymam. Nie kalendarz, Boże, nie kalendarz. <laughs> Tu, tutaj, tu. Boże, co ja dzisiaj klikam? Masakra. Praca, porzuć pracę, ponieważ on zdecyduje, że nie chce być, tak jak wam pisałam ostatnio w spoilerach, on nie chce już pracować jako gwiazda.
Nepa
Mamy służącą z dziwną fryzurką, ale cóż, muszę jej też tutaj, tak, porzućmy pracę. Tutaj damy...
Vazu Wiftanabe.
Hmm, a nie da się tego dać służbie?
Ah, Bobi.
Tego łóżka? Dziwne. No w każdym razie porzucił tą pracę i tutaj Leonardo, jak wiecie, on bardzo usilnie chce razem z Alicją mieć potomka. Tylko tak, tylko oczywiście jak wiecie Alicja, tylko ona nie jest flirciarska. Kiedy jest flirciarska, może zażyć swój środek antykoncepcyjny, więc my tutaj ją troszeczkę jeszcze musimy poderwać. Romantyczne, kuśmy ją może, uwodzicielska poza, pochwal wygląd. Klikniemy tutaj kilka rzeczy Leonardo, bo oczywiście ona nie chce mieć dzieci, a Leonardo bardzo, bardzo chce. I już zaraz Wam pokażę cały ich domek, może już Wam właściwie troszeczkę się oddalę. Oczywiście na Sulani, jak już powiedziałam, zamkniemy sobie, żebyście mogli zobaczyć. Mieli mieszkać docelowo, jesteś już flirciarska, to poczekaj, czy możemy kliknąć tutaj na Ciebie?
Uuu, patrzcie, nie ma. Nie ma. Zaraz zbliżę się do ciebie, kurczę, no znowu to zamknęłam. E, czy ty nie masz tego tutaj przypadkiem już? Uwielbiam mieć rzeczy, pochwalona. No dobra, damy jeszcze jakąś romantyczną rzecz. Recytuj wiersze miłosne i romantyczne może, nie wiem, po, pocałunek z pasją? Okej, pocałunek z pasją i za chwilę jeszcze raz zobaczymy. Mieli mieszkać na jachcie, ale powiem wam, że na każdej działce, kiedy ten jacht stawiałam tutaj na Sulani, to coś się z nim działo, a to się usuwała piwnica, a to jakieś tam inne rzeczy. Także zdecydowałam, że niby ten ich jacht gdzieś tam sobie w sąsiedztwie dryfuje. E, o, patrzcie, jaki piękny pocałunek przed domem na werandzie, a oni sobie kupili taką właśnie, e, taką plażową chatę, oprócz tego dodatkowo powiedzmy sobie. Oczywiście w pełni wyposażoną. I teraz co, czy Alicja mogłabyś zażyć ten środek? Poczekajcie, sprawdźmy to. Nie mam pojęcia. W każdym razie, no skoro tak, może on jej wyrzucił albo coś w tym rodzaju. E, I no dobra, spróbujmy, niech <laughs> będzie. Postara się o dziecko z Simką o imieniu Alicja. Może to też być wina tego, że pisaliście mi, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że to się uaktywnia u mnie z M C U H, które mi teraz nie działa, bo coś widzę, że niestety jest duży problem z tym M C Command Center. Ja go na razie nie wyrzuciłam, zaktualizowałam go, ale co chwila i tak mi się pokazuje ten log błędu. Także jakie głupie święto sąsiedzka bójka, nie lubię tego, zapomniałam tego usunąć. No, w każdym razie... No, jeżeli zajdzie, to zajdzie. Już po prostu trudno, wiecie, on ją tak już zmusza do tego dziecka, że Alicja, no nie wiem, czy raczej ma nadzieję, że, że nic z tego nie będzie. Powiedzmy, że użyła jakiegoś środka, który e, używa się tam, wiecie, raz na jakiś czas i on jakieś tam, nie wiem, zastrzyki są, czy coś w tym rodzaju, <laughs> wiecie, który powinien działać na e, długo, ale u niej być może nie zadziała, <laughs> także być może nie. Jak tutaj was zobaczymy z tej strony? Kurde, kręcę się jak nie powiem co w przeręblu, nie? No i o, okej, teraz już ładnie widać. Zobaczcie, jakie ma cienie też. Boże, ona nie siadł. Okej. Ma też takie kolorowe cienie i w ogóle zmieniła trochę, tak wiecie, bardziej zaczęła się ubierać kolorowo i dziewczęco, bym powiedziała, bo właśnie teraz jej takim marzeniem jest trochę się odmłodnić. Zobaczcie, ma dwa, do następnej grupy wiekowej sześćdziesiąt dwa dni, bo tutaj jest jakieś ekstra długie życie ustawione. No nic, nie pośpieszam ich, niech sobie tak powolutku życie tutaj płynie. Jeszcze nie chcę kończyć tej serii. Też pytacie, kiedy ta obiecana kara dla Alicji i kara dla Alicji będzie już praktycznie pod sam koniec serii, także... Także tak, yy, tak. I oczywiście, jak widzicie, tutaj Leonardo już przygotował jakieś tutaj zabawki dla dzieci. Alicja oczywiście yy, <laughs> koniecznie to chciała mieć, to bar. Czy już jest koniec? Koniec, okej.
I co tam się będzie działo? Porozmawiaj. No, jakieś tutaj kusicielskie pozy, jak widzicie.
A brave Lemton.
Okej, okej.
Chimsala.
No i Alicja tutaj sobie zamówi właśnie barmana, bo jak wiecie, ona lubi mieć tych drinków pod dostatkiem, więc zatrudnimy obsługę, miksologa. E, tak, huśtaweczki, tutaj jest pokój dla służby, nie wiem czemu nie mogę przydzielić tego łóżka, nieważne. Jest dużo leżaków i tak dalej. Oj, to tam pływa jakieś, chyba to delfiny, rekiny, nie wiem. Tutaj mamy kuchnię, oczywiście Alicja raczej nie gotuje. Jada, stół taki jadalny. Tu mamy salon i w ogóle w tym domu dominuje kolor pomarańczowy, także jak możecie zobaczyć, jest dużo foteli, kanap, pościel nawet w sypialni jest pomarańczowa. Nie do końca jestem jak zawsze zadowolona z tego domu, ale już musi być. Tutaj jest łazienka przy ich sypialni. Tutaj są oczywiście statuetki Alicji. Pamiętałam, żeby je zabrać. Tutaj jest ich sypialnia, tak jak mówiłam wam, pomarańczowa, pomarańczowe obicie łóżka, pomarańczowy fotel. Takie tam sprawy. Kolejny balkon tutaj jest nawet z tym basenikiem, więc może klikniemy Alicji, żeby się odprężyła w tym basenie. Alicja jeszcze nie wie, że Leonardo rzucił pracę, na pewno by się już wściekła. Tutaj mają swój ten, to się nazywa niby kajak, także mają ten kajak. Mają kilka materacy, kolejne leżaki. No tutaj to już widzieliście ten balkon, tutaj można zejść na dół, mamy też ten wodoświst, czy jak tam to się nazywa. No i zaraz wam pokażę górę, tylko już zobaczmy, jak ona się będzie odprężała w tym baseniku. Okej. Okej, patrzcie, jak, jak przyjemnie, co nie?
Oh, Bonjour.
U, a z tego leci nawet taka bryza, nie pamiętałam, że tak się dzieje. A teraz może na chwilę do Leo. Leo oczywiście nie chce próżnować, bo on chce mieć nową pracę. I już wam pokażę, jaką tę pracę sobie o, obierze. On nie chce być już tą gwiazdą, powiedzmy, nie chce mu się grać w filmach. E, chce teraz założyć rodzinę, podoba mu się też to plażowe życie, stąd też nowa aspiracja plażowe życie u niego. I on postanowił, słuchajcie, że zostanie ekologiem, ponieważ stwierdził, że zawsze go interesowała tam, wiecie, przyroda, yy, troska o środowisko, a pracując jako gwiazda niekoniecznie miał na to czas, więc od teraz <laughs> będzie ekologiem. Yy, Jego pierwsze stanowisko to miłośnik przyrody. Edukuj innych simów na temat ekologii. U, no to może spróbuję po... Czy powinien przyjąć zadanie? Okej, czy mamy tutaj coś na ciebie kliknąć, czy coś w tym rodzaju? Nie wiem, poczekajcie. Czyli muszę po prostu kogoś... Użyj komputera, aby zbadać tematy związane z ekologią i rozwinąć logikę. Czyli nie edukuj, tylko... Aha, zmieniło się chyba. Badaj tematykę ekologii. Okej, więc teraz po prostu przejdę już na górę. Patrzcie, Alicja tam się bawi jakąś piłeczką. I służąca tutaj stoi, ale już Wam poka- pokażę górę. Góra tak powiedzmy, powiedzmy. Tutaj jest studio, tu jest głównie pokój dla Alicji. Tutaj jest, dobra, tutaj będziesz sobie, to taki powiedzmy ich po prostu gabinet do pracy służący. Badaj tematykę ekologii.
Tu jest też kamera i dodatkowy komputer do montażu, ponieważ yy, nie wiem, może Alicja zacznie znowu coś nagrywać, zobaczymy. W każdym razie spodobał mi się ten zestaw, że to jest osobnym zestawem. Tutaj też ma taki, wiecie, stoliczek, Boże, takie łóżko właściwie dla masażysty, bo wiecie, chce tam dbać o siebie i tak dalej. Jest i dron, bo jakoś tak zatęskniłam za tymi klimatami z dodatku Zostań Gwiazdą. Jest łazienka, głównie z myślą tutaj, żeby kąpać naszego dzieciaczka. No i oczywiście pokój dla dzieciaczka, mebelki przeniesione i tak dalej. Pokój na razie pusty, ale oczekuję już na Bobaska, oczywiście. Myślę, że Alicja nieco mniej. No i dobra, jak widzicie, ona wciąż się chlapie, chlapie, może już jej wystarczy. Czemu ty jesteś smutna? Ktoś umarł. Utrata bliskiego przyjaciela, ale kto? Nie wiem, jak widzicie, nie żyją jej rodzice. To już ostatnio sprawdzaliśmy. Siostra żyje, bo się zmartwiłam, że może to ona. E, dzieci wszystkie żyją, więc kurczę, chyba pewnie ktoś z naszych znajomych, już sobie zobaczymy. Tutaj widzę, że Mortimer nie żyje. Czy to był, no to był niby jakiś dobry przyjaciel Alicji. No powiedzmy, że to jest, wiecie, jakiś bogaty człowiek, więc no możliwe. O, o, Alicja, <laughs> o, proszę. O, proszę, czy wy widzieliście to, co ja widziałam? <laughs> Czyli jednak, czyli jednak Leo chyba dopiął swego. E, że Alicja lubiła Mortimera, bo był bogaty. <laughs> Tak to chciałam powiedzieć. I teraz chyba chciała iść pooglądać kaczuszkę dziecięcą, ale widzę, że się rozmyśliła. Może nagrasz jakiś filmik. Nie wiem, czy chcecie się takimi rzeczami zajmować. Może takie będziesz nagrywała filmiki pare-, parentingowe, e, gdy już dziecko się urodzi. Ale na razie myślę, że jej się nie chce tego robić. Kurczę, czy, a, czy to jest dobry moment dla Alicji, żeby ona chciała mieć dziecko? Wątpię. Ale póki jeszcze brzucha nie widać, to Alicja teraz pojedzie sobie w pewne miejsce. No i dobrze, przyjechaliśmy na taką plażę, powiem wam, którą pobrałam chyba z galerii i jest, i trochę tutaj dodałam tych ręczniczków, tego nie było chyba, ale generalnie jest to olbrzymia plaża. Czy tutaj przybył też Leo? Nie, to nie jest Leo, to jest jakiś mężczyzna, który widzę, że tutaj się cieszył na widok Alicji, więc Alicja, opatrzcie, fan, może da autograf, bo oczywiście Alicja wciąż, wciąż pragnie atencji, myślę, że tak. Także tak to wygląda, jest tutaj naprawdę niesamowicie, tu jest mnóstwo rzeczy, zobaczcie, jakichś takich budek z jedzeniem i tak dalej. Czy zatrudnimy sprzedawcę? Fajnie jakby się sami zatrudnili, <laughs> słuchajcie, a nie, że my będziemy im płacić. Tu jest też taki wielki bar. W sumie może by to zmienić na jakiś park zamiast plaża. No nie wiem w sumie, co byłoby najlepsze, bo na razie widzę, że jest tutaj tak dosyć pusto. Ktoś zemlał na nasz widok chyba, ojej. Czy to też jest nasz fan? Nie, ale możemy dać autograf. Dajmy autograf.
Olawate.
No i patrzcie.
Sharnu.
No, pływa tu trochę tych ludzi, powiem wam. Alicja, powiem wam, że miała takie marzenie, żeby... Takie ma, taki, takie ma jakieś takie swoje ukryte, ciche y, pragnienie, żeby poderwać, słuchajcie, ratownika. E, dobra, możesz pływać rekreacyjnie, bo jak już mi się to kliknęło, ale czy to jest... Y, nie, to jest... To jest y, nastolatek. Hmm. No może, słuchajcie, marzę o takim młodym ratowniku. Zobaczmy, czy on jest przystojny. Tak sobie, ale nie zaszkodzi y, objąć fana. Tamten, nie, myślałam, że też będzie mdlała, ale nie. Jak widzicie, Alicja wygląda tak, takie zielone, neonowe cienie. Ma kilka strojów kąpielowych, akurat znów ubrała się w ten sam. Okej, jestem bardzo ciekawa, właśnie to jest y, pierwsza simka poza tą, wiecie, z tej mojej poglądowej serii, która będzie, wiecie, o, ona też już umie chyba dosyć nieźle pływać, dlatego że któryś tam poziom sportu ma. I to jest właśnie pierwsza simka spoza te, tej poglądowej serii, z takich moich tradycyjnych <laughs> serii, którą testuję cokolwiek w Sulani. No i dobrze, jak widzicie, ona zagaduje tego całego y, ratownika. Troszkę szkoda, że na tej plaży jest tak bardzo pusto. O, zaczynają się chyba ludzie schodzić. Fajnie byłoby, gdyby jacyś pracownicy do tych budek poprzychodzili i tak dalej. Jakiś D J może. No nic, zobaczymy, co się będzie działo. Alicja, czy ty byś chciała na przykład zażywać kąpieli słonecznej? A bo tobie się chce siku, no to dobra. To pójdź siku, patrzcie, jaka pewna siebie. Okej, niech wchodzi. Myślałam, że znowu zemdlał, ale nie, to znowu po prostu ktoś się położył. Tutaj są w ogóle jakieś łazienki. A w ogóle po co ty idziesz? Co ty będziesz robiła w tym? Umyć ręce. Mhm. Dobrze, słuchajcie, będę tutaj testowała nową rzecz. Mianowicie Alicja będzie zażywała kąpieli słonecznej nago, dlatego że nie chce mieć żadnych nieestetycznie nieopalonych fragmentów ciała, więc jak widzicie, opala się na leżaczku bez niczego, także mam nadzieję, że opali się równomiernie. Także dajmy jej chwilę, żeby ona się tak troszeczkę spiekła. Nie wiem, czy ktoś będzie tutaj, poczekajcie, reagował na jej goliznę. Ktoś reaguje na Alicję, ale czy na goliznę, to, to nie wiem. No i słuchajcie, właśnie <laughs> Alicja przysnęła na materacu i dosyć mocno się spiekła. Zagaduję tu jakiegoś fana, tu jest kolejny, nie, to nie jest fan, ale słuchajcie, no, niezła sprawa, że yy, w ogóle nie jest zawstydzona tym, że, że tak wiecie, nagolaska. Nic a nic. Także tutaj jakieś coś trochę, trochę troszeczkę się ochlapie. Czy to jest nasza służąca? Słuchajcie, to jest chyba nasza służąca. Naprawdę fajnie się ubrała, <laughs> nie ma co. No jak widzicie, wygląda ostro nieciekawie. Wiem, że, że mogłabym upilnować. Zrobiłam to celowo, ponieważ wiecie, powiedzmy, że ona nie ma doświadczenia i tak się właśnie też spiekła. Co tutaj masz? Myśl o członku rodziny. No nie wiem. No i tak, w każdym razie Alicja jest głodna, więc stwierdziłam, że jest bogata. W sumie nie ma pomysłu, co by chciała zjeść, więc zamówiłam kilka tych budek, ale widzę, że żadna nie jest otwarta.
Więc tak naprawdę nie wiem już, o co chodzi. Żywieniowiec jest już w drodze, czy tam sprzedawca, usługodawca. Chciałam, żebyś właśnie zatrudniła do różnych budek, żeby wiecie, żeby miała... O kurczę, ile tutaj tych, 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 tych daszków. To się nie to nie, nie? Zamów jedzenie, zamów napój. Żebyś miała wybór, co byś chciała zjeść, ale widzę, że już chyba podjęłaś wybór, tak? Czy nie? Myślisz, tak? <laughs> Dobra, zobaczymy, co tutaj mamy. Zamów jedzenie. Uuu, ym, nie wiem, kurczę, poczekajcie. No chciałam, żeby się kilka tych budek otworzyło, jednak żeby miała takie prawo wyboru, że co byś tam chciała zjeść. Zamówiłam też tego miksologa, ale też na razie nie widzę, żeby przybył, bo jest smutna, bo chciałaby się napić drineczka. Okej, jednak tutaj mamy od, y, otwartą kolejną budkę. Jakieś ryby i tak dalej. Może misa poke. To mi się spodobało, więc niech będzie ta misa poke u tego pana z wąsem. Tutaj też ma jakieś takie, zobaczcie, łańcuszki i te sprawy morskie.
Aginabi. On Chibi Gurgado. Huh?
Okej, więc niech on ci daje. Bierz i jedz. On właśnie zjedz to. Może sobie tutaj gdzieś usiądziesz z tym jedzonkiem. Usiądź. Usiądź, usiądź i tam jest... Kurczę, kurczę, co ja klikam? E, zamów drinka ulubionego. Także zjedz, napij się drinka i pojedziemy chyba... Boże, jaki dziwny. Nie, to kobieta. Weźmiesz sobie to? Weź ze sobą. Pójdziemy z tobą. E, I będziemy chyba wracać dzisiaj już do domu. Mam jeszcze jeden y, nocny klub, który mogłaby odwiedzić, ale nie wiem, czy dzisiaj będzie miała na to ochotę. Czy nie jest zbyt zmęczona? Zobaczmy. Nie, nawet nie. Także może się naje, e, napije i pojedzie jeszcze do nocnego klubu. I ja bym jednak chciała, żeby ona kogoś poderwała. Wiecie, no. Leonardo, jak tam Leonardo, udaje miłość, ale czy to miłość? Powątpiewam. <laughs> Alicja lubi du- dużo wrażeń, więc myślę, że z jednym by się troszkę zanudziła. Ale patrzcie, zobaczyłam, że muzyka tutaj leci, nie ma żadnego D J-a, e, parkiet cały pusty, więc nie, no myślę, że bez sensu, żeby Alicja tutaj spędzała wieczór. Jest tutaj dosyć nudno, fajna działka, ale dosyć pusta, więc myślę, że pora pojechać po drodze, może skoczy do domu, ma blisko i spotkamy się właśnie w nocnym klubie, no a pojedzie się oczywiście przebrać w coś bardziej kuszącego.
Elon. Quinario. Libon Pusha. Fala Fredor.
Tutaj cały czas mi się wyświetla jej córka. Nie, nie rozmawiaj z tą córką. I jesteśmy już pod nocnym klubem. Alicji chce się mocno siku, więc tak, tyle siku, nie wiem, czy to jest przypadkiem niespowodowane ciążą, że nam jakiś nacisk na pęcherz już się pojawił. Widzę, że tutaj ludzie się z-, ludzie biegną, więc jest nadzieja, że tutaj będzie trochę ciekawiej. Mamy jakąś barmankę z kwiatkami na głowie, seniorkę. Wszędzie seniorzy, wszędzie seniorzy, słuchajcie, tutaj są stoliczki, tak bardzo tutaj jest tak E, subtelnie bym powiedziała. Alicja, zmierzaj do kibelka. Kibelki są chyba jeszcze wyżej, więc mam nadzieję, że dolecisz tam na górę. E, a u góry mamy mm, scenę, mamy D J-a, prawda? To jest D J, tak. Dobra, udało się, udało, udało, także już się wysikała. O, jakieś światła widzę, że poszły, więc co? Myślę, że możemy tańczyć, tylko co tak mało ludzi, o właściwie zero. Dobra, jak widzicie, zaczęła to jakieś pląsy. Tutaj patrzy na nas jakiś Dominik Fajres. Patrzy na nas i przed chwilą nam klaskał. Ale ja się pytam, gdzie jest więcej ludzi. A to jak widzicie mamy tą wykidajło, <laughs> która pilnuje, żeby nikt tutaj takiej prywatnej loży się nie dostał. Czy to jest, słuchajcie, paparazzi? Tak mi się kojarzy, że to jest paparazzi. No to o, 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 kto się tu pojawił? I kto wiwatuje? O nie! <laughs> O nie, o nie, o nie. Trochę nie wypał, <laughs> że ona jej klaszcze. Jak wiecie, ona raczej jej nie lubi, także ty może szybciusieńko ci klikniemy, żebyś sobie poszła. Może ty pomyliłaś Alicję z jakąś inną gwiazdą, ta opelenizna cię zmyliła. Także polecenia. Nie, to będzie kody. Zmuś do odejścia. Okej, uciekaj, uciekaj. Dobrze, i zobaczcie, duże zbiegowisko jest już przy Alicji. Alicja, czy ty byś może jakąś, nie wiem, odegrała scenę? Scenę z musicalu i tak dalej. Wiecie, żeby tam troszeczkę tych ludzi, żeby ci ludzie tak się, wiecie, nią emocjonowali. O, i też wiecie, co mogłaby porobić? Coś, co już raz zrobiła, ale myślę, że mogłaby zrobić to jeszcze raz, czyli yy, gdzie to się robiło więcej? Obnoś się bogactwem, pieniężna ulewa. Tak, żeby tutaj, wiecie, pokazać ludziom, kto to ona nie jest. O kurde, teraz mi się w tym momencie <laughs> włączył dźwięk, aż się przestraszyłam. Żeby pokazała ludzi, kim to ona nie jest, nowa na Sulani, żeby wszyscy wiedzieli, że najbogatsza gwiazda mieszka w sąsiedztwie. Oj, tutaj kogoś chyba zbyła. No i co? Aha, wciąż ta scena z musicalu. Ludzi się robi coraz więcej. O nie, ta też, słuchajcie, jak, jak ty się ubrałaś w ogóle więcej? My szybciutko ją tutaj zmienimy jej strój. Jak wiecie, Alicja w dawnych czasach, kiedy jeszcze była biedna, mieszkała w takiej malutkiej chateczce, to sprzedała swoje dziecko właśnie tej, jak ty masz na imię? Natalia Kluczyk. Wow, jakieś konfetti. Dobra, Alicja, czy ty już skończyłaś tą scenę z musicalu? Ileż to będzie trwało? Szok. Ale fajnie, bo tych ludzi się naprawdę powolutku sporo zbiera. Szkoda, że ja nie ma nikogo fajnego, kogo Alicja mogłaby zarwać, bo jakoś tak nikt mnie tutaj nie urzekł. O, i już mamy pieniężną ulewę. Proszę, Alicja tutaj pokazała. Wow. Wow. Słuchajcie, no też bym tak chciała udać się na imprezę, a tu nagle jakaś laska bierze i rzuca kasą. <laughs> Kto by nie chciał.
Okej, okej. Wow, nawet jakieś tutaj, nie wiem co to było, myślałam, że jakieś buziaczki, ale chyba nie. W każdym razie Alicja została obfotografowana, cały czas jest smutna z powodu tego Mortimera, ja nie wiem, ja nie wiem co ty się tak uwidziałaś na tego Mortimera. Chyba, chyba mi się wydaje, że o niego chodzi. No nic, święto nie należało do udanych. Leonardo pewnie siedzi w domu, czeka, gdzie ta Alicja. Także to myślę, że ona już wróci, bo tutaj, mm, no nikogo raczej nie poderwała. Nikogo fajnego tu nie ma, chyba że jeszcze raz chciałabyś zatańczyć. O, może pojedynek taneczny? Z kim? Poczekajcie, może tutaj... Hmm. No powiem wam, że może... Nie, już tutaj nie ma nikogo ciekawego. Może z tą, bo jak pamiętacie, ona też była raczej yy, przedstawiona, chociaż tego dodatku jeszcze nie było. Patrzcie, selfie z, gwiazd- z fanem jakimś. Yy, także ona też była wtedy przedstawiona jako, wiecie, jako jakaś gwiazda. Więc i, i pamiętacie też, że Alicja, jako że ona naturalnie jest ruda, tylko się farbuje oczywiście, rzecz jasna, no wszyscy siądą sceny, bo będzie pojedynek. Naturalnie była ruda, dlatego ta właśnie Natalia Kluczyk, która też jest ruda, specjalnie zamówiła, powiedzmy, to dziecko u Alicji, żeby nikt się, wiecie, nie domyślił. Bo pewnie dziecko też, na pewno dziecko też <laughs> w dorosłym wieku jest rude. Okej, na razie widzę, że się rozgrzewają chyba. Także zobaczymy jeszcze ten pojedynek i będziemy wracać. Może was trochę przyspieszę, żebyście się wzięły do roboty. Czy to jest tylko tyle, co wy pokażecie na tym pojedynku? Okej, Alicja, jak widzicie, zaczęła pląsy. Wow, wow, Alicja. Wow. Zobaczymy, co pokaże twoja konkurentka. Ciężko tutaj zobaczyć, bo tyle tych ludzi. Wow, wow, Alicja, <laughs> co to było? Śmieją się z niej chyba, czy raczej gratulują. Ojej. To był naprawdę spektakularny upadek. Okej, czyli to już po pojedynku? Paparazzi robią foty i tak dalej. Dobra, Alicja, myślę, że wystarczy. Tutaj ktoś jeszcze fotkę z tobą? Okej, okej, to wracamy, słuchajcie, wracamy do naszego domu, który jest aż tam. Idź do domu. Jak widzicie, jest nad ranem i Leonardo tutaj przyjdzie i myślę, że ją trochę... Yy, zaraz, co możemy tutaj? Na pewno nie policzkuj. Udawaj syrenę. Kurde. Nie wiem, poczekajcie, może zrobimy coś z podłych, tylko za chwilę. Poczekajcie, poczekajcie, na Alicję jednak. Alicja idzie już spać. O, niech ona się położy. Ty się połóż, jak widzicie, tutaj Alicji jakieś butelki i tak dalej. I przyjdzie Leonardo, obudzi, o, już ją nawet tutaj przyjdzie, nawet nie usnęła. I stop, dobrze, stop, stop, bo widzę, że nie ogarnę. Podłe i zrobimy skrzycz, dlatego że yy, powie do niej, co sobie wyobrażasz, o której ty wracasz do domu. <laughs> I te sprawy. I też powiem wam, że Leonardo oprócz tego, że zmienił cechę, zmienił pracę i aspiracje. O, patrzcie. I jeszcze coś podłego może, nie wiem.
Not a drib.
Kłóć się o dzieci, bo on mówi, że chcę te dzieci, bo ona jeszcze nie wie, że ona jest w ciąży.
Spridge. Arbane.
Tak, a ona się z nim pokłóci o, słuchajcie, podłe kłóci się o
Funeda Soxo.
Sawata, Bima, Seneke Belikas Grinia.
kariery. Dlaczego, dlaczego się zwolniłeś? Jesteś głupi czy co?
Oxa
<laughs> Wiadomo, jest załamany.
Tar. Ooh.
Dobra, odsunęłam się z tej strony. Może tutaj sobie usiądźcie i <laughs> rozmawiajcie, żeby mogła na was lepiej popatrzeć. Tu mi jakieś automatyczne zapisy.
Ah, Bula Shaka Mel.
Patrzcie, mi raczej ten M C Command Center działa.
Siglona.
Może nie w pełni, bo pisaliście mi, że nie wszystkim wam on działa, ale mi raczej on działa, nawet ta stara wersja.
Ah. Uh-huh.
Okej. Okay. Także pokłóciliście się. Alicja, może tak źle się poczujesz i pójdziesz zrobić test ciążowy, bo się zmartwisz. Alicja, idź.
Shupaza.
Co jest?
Wes.
Nie da się podejść? Nie, no proszę, iść podejść do kibla i robić test. Zmęczona po całonocnej imprezie. Świetne melodie. Pieniężna ulewa.
Ah, Pan.
Jest w ciąży. Niby się tak teoretycznie ucieszyła, ale przecież ty nie masz, yy, nie lubisz dzieci. A zobaczymy, jak co się będzie dalej działo. Ona mu teraz powie, więc może on ją przeprosi za swoje zachowanie, jak dowie się o dziecku.
Dunda.
Patrzcie, jaki zły.
Ah, Gibbs.
To może spróbuję ją tutaj... Poczekajcie, zaraz zobaczymy sobie romantyczne, ironiczna pochwała. Nie, coś miłego. Spróbujemy ją tutaj przeprosić. Obejmij czule może. Może wiecie, że za bardzo się uniósł.
Ah, uh-huh.
I takie tam szmery, bajery. Alicji niedobrze. Opalona <laughs> niesamowicie na zegarku dziesiąta sześćdziesiąt. A tak naprawdę szósta dwanaście. Dobra, czy jeszcze coś ją tutaj przeprosisz? Poczekajcie, zatrzymam, bo zaraz mi znowu uciekną. E, przyjazne. Może jakiś prezent jej damy? Przyjazne, czy coś mamy fajnego dla niej? Hmm, jogurt. Daj jej jogurt, <laughs> żeby sobie zjadła. Może miała jakąś zachciankę, co?
Favu.
Proszę, prezencik.
Uh-huh.
Oh.
Tylko pewnie on jest zepsuty.
Yaba.
<laughs> Ucieszyłaś się?
Bernala.
No nie wiem, zobaczymy, czy to jest zepsute, czy to jest świeże.
Oh, Illinois.
Świeże, więc proszę. E, umieść w świecie. A, bo to jest cały ten zrobiony, słuchajcie. O kurde. Okej, to ja to włożyłam do lodówki i teraz sobie weź, weź sobie, wybierz dekorację, no dobra, plasterki pomarańczy i jeszcze raz więcej. Otwórz. O Jezu, dlaczego nie mogę tego jeść? Wisienki <laughs> niech będzie. Otwórz. No nie wiem, może już nie ma porcji? Zostało osiem. A spróbujmy jeszcze raz. Dobra, tutaj w sumie mam to otwarte, więc nie wiem, czy ja mu się tak męczę. Yy, nie mogę wziąć żadnej porcji, nie wiem, o co chodzi.
Nie wiem, o co chodzi. Może Leonardo tutaj zrobi kawę, bo ja zobaczyłam, że to też jest chyba kawa, ale nie, to jest tylko lampka. Myślałam, że tutaj, że w jakiś magiczny sposób tutaj też da się robić kawę, no nic. Alicja, czy ty jesteś głodna? Jesteś, to chodź weźmiesz sobie tutaj tościka. Weź porcję. Tak więc jak widzicie, Alicja jest zamordowana, zaszła w ciążę, z której myślę, że nie będzie się cieszyła. Zobaczymy zresztą, poczekajcie, niech ona sobie usiądzie. Zamkniemy to, siadaj. Siadaj. Leonardo przyjdzie, o, usiądzie i też tutaj trochę cię pozagaduje. Może teraz, wiecie, okaże niepewność, bo czuje się taki trochę, że po co tak na nią nakrzyczał, a, a w końcu ona jest matką jego dziecka i tak dalej, on nie chciał.
Dupa.
Pogadaj trochę o ekologii, bo masz jakieś zadanie? Badaj tematykę ekologii, to musisz znowu iść na górę. Alicja, czy ty masz jakieś tutaj, patrzcie, o, super, ciąża, pierwszy trymestr, osoby, które nie cierpią dzieci, czują się dość niekomfortowo na myśl o tym, że są w ciąży. A co na to Leo? Leo raczej się cieszy, już zaraz sobie zobaczymy.
Nerf Lazam.
Yy, wspaniałe wieści, ekstaza po usłyszeniu o nowym członku rodziny.
Ish Ish. Frognabibs. Elfris Gabara.
Także kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka.
Denari.
Mam nadzieję, że on się Wam podobał.
Harden Zeb. Huh?
Mimo że Alicja na pewno nie będzie szczęśliwa.
Yabana Muchin. Wajib.
<laughs> Yy, ale wiecie, no...
Six Ah, Sibaba.
Muszą się różne rzeczy zadziać. <laughs> Tak, więc póki co żyjemy sobie na Sulani. Leo będzie archeologiem, Ala będzie śmigała po plaży, a raczej pracą się zajmować nie będzie. No i cóż, ja już tutaj więcej nie przeciągam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pa pa!